Pora na kolejny wywiad. Tym razem ze mną jest kto?
Franciszek Lewandowski.
Skąd przyjechałeś?
Z Chełmna.
I co, pierwszy raz jesteś tutaj u nas? No i co, jak ci się podoba?
Super jest.
Chyba ta oprawa cała, nie? Muzyka, światła. Cały czas jest granie, stoły cały czas zajęte. Robi wrażenie, nie?
Tak.
Dobra, a powiedz mi, jak tam forma przyszlifowana na turniej? Udało się coś wygrać?
Jeden mecz ostatni wygrałem, a dwa przegrałem, więc awansu już nie mam, ale grałem już w przegranej drabince.
Rozumiem, ale co? Pierwszy raz